Święta Wielkanocne w Dzień Dobry T V N zapowiadają się naprawdę wyjątkowo. Będziemy z Wami codziennie od samego rana. W Wielką Sobotę wszyscy nasi prowadzący będą szukać wielkanocnego zajączka. Przy świątecznym stole w niedzielę zabierzemy Was do Andaluzji, a w Śmigusa Dyngusa będziemy lać wodę i pokażemy, jak świętuje się na Wyspach Wielkanocnych.
Dzień dobry T V N. Dziś o siódmej czterdzieści pięć. Co w Ameryce kręci Marcina Prokopa?
Polska kiełbasa jest najlepsza. Chwila nieuwagi.
Niezwykłe stany Prokopa. Odcinek specjalny jutro o dwunastej dziesięć w T V N. To będzie Wielkanoc na bogato w T V N.
Ulala!
Częstujcie się specjalnymi i premierowymi odcinkami programów. W Wielką Sobotę Mam Talent. Pierwszy półfinał na żywo.
Agę przytkało.
W Wielką Niedzielę Autentyczni z Maciejem Zakościelnym oraz premierowy odcinek The Traitors, Zdrajcy. A w Wielkanocny Poniedziałek Autentyczni, poruszający pierwszy od lat wywiad z Justyną Kowalczyk-Tekieli.
Wyjątkowy, smaczny.
MasterChef Nastolatki, wielkanocny odcinek specjalny.
Wesołych świąt wszystkim.
I premiera nowego programu z Joanną Koroniewską. Zróbmy sobie dom.
Na to czekałam po prostu.
Ale...
No ja jestem zachwycona.
Świętujmy razem Wielkanoc w T V N.